Cześć kochani. Czasem pytacie mnie, jak właściwie wygląda mój dzień w pracy, więc nagram Wam dzisiaj taką krótką relację z tego, jak to jest być nauczycielką jogi, czy w ogóle prowadzić własną działalność. Zaraz jadę na zajęcia do Filmedu, mam rano trening indywidualny na reformerze, ale zanim pojadę, to jeszcze chwilkę się porozciągam. Ja zaraz zaczynam zajęcia na reformerze indywidualne. Mam pierwszą pacjentkę o dziewiątej.
Reformer to jest świetne urządzenie do tego, żeby trenować mięśnie głębokie, ale też bardzo fajnie poprawia zakresy ruchu i zwiększa mobilność.
Mam teraz trochę wolnego czasu, to przyszłam poprzeszkadzać trochę Karinie w pracy i napić się kawy. A właśnie w piątek mieliśmy czternaście lat Filmedu. No niestety nie mogłam być na jedzeniu tortu, bo prowadziłam akurat warsztaty w Szczyrku, ale zostało ciasteczko. Ty jadłaś tort?
Jadłam.
Dobry. O, no. No to może za rok się uda. No a tymczasem sobie odpoczywamy. Potem bym sobie poszła na komorę, bo czuję, że po tym weekendzie przyda mi się trochę takiego rozluźnienia. Więc tak to dzisiaj sobie pracuję. Korzystam teraz z chwili przerwy i przyszłam sobie tutaj do gabinetu psychiatry i psychologa. Przy okazji Wam go pokażę, bo to jest przepiękny gabinet. Ja tutaj się czuję bardzo spokojnie, bardzo zrelaksowana. Może nawet nagram tutaj jakąś praktykę. Kiedyś miałam taką myśl, że mm, przydałby mi się jakiś fizjoterapeuta, który będzie w jakiś sposób równoważył napięcia w ciele, czy, czy pracował z moimi zakresami ruchu, ponieważ prawa strona u mnie jest trochę bardziej zamknięta. Ale wiecie, jak to jest, szewc bez butów chodzi, nigdy nie za bardzo był na to czas. Do momentu, kiedy właśnie nie zaczęłam współpracy tutaj z Filmed w Kręgu Zdrowia, gdzie cudownych specjalistów mam na miejscu. Więc regularnie chodzę do Przemka, pracujemy nad zakresami. Dzisiaj właśnie mam wizytę i może uda mi się pokazać Wam co nieco, jak to wygląda.
E, Wróciłam właśnie z Filmedu, zaraz zabieram się za montaż filmu i to jest kolejna rzecz, którą zajmuję się w ramach em, mojej działalności, czyli obsługa mediów społecznościowych, Instagrama, Facebooka, e, YouTube'a, m, projektowanie grafik. Jeżeli o mnie chodzi, to mnie to sprawia ogromną radość i nie traktuję jako, tego jako jakiś przykry obowiązek. E, Natomiast jeżeli to nie jest Wasza ulubiona czynność, no to na pewno mm, znajdziecie dzisiaj mnóstwo specjalistów, którzy się tym zajmują na co dzień i są w tym naprawdę dobrzy. To też nie jest tak, słuchajcie, że ja cały czas jestem w pracy i cały czas mam coś do zrobienia, bo jeżeli myślimy o swojej działalności, to tak można właśnie em, wydedukować, że człowiek jest cały czas w pracy, bo jest pod telefonem, bo ktoś może zadzwonić, bo są jakieś projekty do, mm, do zrobienia. Natomiast ja wolę o tej mojej działalności myśleć tak, że ja tak naprawdę nigdy nie jestem w pracy, bo wszystko, co robię, jest moją pasją, e, i uwielbiam to robić, więc niezależnie od tego, czy jestem na sali na zajęciach, czy akurat mm, pracuję przy komputerze, to w każdej z tych rzeczy naprawdę znajduję mm, ogromną satysfakcję i dużo radości. To, co jest też bardzo ważne dla mnie, to jest to, że em, mój dzień nie jest em, monotonny i mm, mój tydzień nie jest taki sam. E, Za każdym razem coś innego się dzieje. Em, Mam ruchomy grafik i też sama decyduję o tym, kiedy i w jaki sposób pracuję, bo staram się zachowywać taki zdrowy balans i mm, znajdować również czas na swoje przyjemności, e, na książkę, na muzykę, na praktykę jogi, e, czy inne rzeczy, które sprawiają mi radość. E, Natomiast jeżeli chodzi właśnie o taką motywację i motywowanie siebie do tego, żeby faktycznie zrobić to, co mam do zrobienia, to e, ja lubię pracować w takim systemie kalendarzowym i staram się na każdy dzień zaplanować sobie jakieś rzeczy produktywne do zrobienia w ramach właśnie mojej działalności. E, I, i też jeżeli już coś zapiszę, co mam do zrobienia, to łatwiej mi jest mm, faktycznie potem tego dotrzymać. No bo wiecie, jeżeli e, żaden szef nie stoi nad głową i nie ma terminów czy deadline'ów, to czasami trudniej jest się zmotywować do pracy, więc mnie ten system e, kalendarzowy e, na pewno pomaga. To jest fajny kalendarz w ogóle, bo on ma dużo miejsca właśnie na takie cele na dany miesiąc, na em, każdy dzień, dużo przestrzeni właśnie na to, żeby tam wpisać mm, rzeczy zaplanowane, więc ja jestem z niego mm, bardzo zadowolona. No i jak już dzisiaj skończę pracować nad e, montażem, to jadę jeszcze na zajęcia i pokażę Wam co nieco właśnie z popołudniowych zajęć w Filmedzie.
Zaraz zaczynamy zajęcia. Dzisiaj prowadzę zajęcia jogi i aerial jogi, czyli jogi w chustach. Jeżeli chodzi o samą jogę, to ja nigdy nie trzymam się jakiegoś konkretnego jednego stylu i też jakiegoś jednego sposobu prowadzenia zajęć. Na moim kursie nauczycielskim była zarówno joga Iyengara, jak i Maha Yoga, Vinyasa, były elementy jogi powięziowej, yin jogi i wszystkie też te elementy, jak również inne techniki, których się nauczyłam, wykorzystuję podczas zajęć, po to, żeby one były różnorodne, ale żeby też te zajęcia były jak najlepiej dopasowane do uczestników. Dlatego też to, co dzieje się na sali, jest zawsze wypadkową tego, jak wy się czujecie, jak ja się czuję, jaka jest faza księżyca chociażby. No i mamy też dzisiaj zajęcia aerial yogi i to jest absolutnie coś, w czym ja się zakochałam już dość dawno temu, ale tak dość długo zbierałam się do tego, żeby zdecydować się na prowadzenie zajęć w chustach. Od miesiąca już zajęcia aerial yogi funkcjonują w Filmedzie. To są naprawdę przecudowne zajęcia, bo jest na nich zarówno trochę zabawy, jak i takiej pracy z mięśniami głębokimi, jest dużo wzmacniania. Mamy też oczywiście takie pozycje wyciągające, relaksujące. Aerial yoga jest idealna na takie wydłużenie trakcji kręgosłupa, na odciążenie przestrzeni międzykręgowych, które w ciągu dnia ulegają kompresji. Dlatego ta joga i to powiszenie sobie na chustach jest genialne, żeby właśnie się rozluźnić i dotrzeć do takich głębokich napięć, do których czasami trudno jest nam albo wręcz jest niemożliwe dotrzeć na zajęciach takiej klasycznej jogi na matach. Prowadzę też tutaj trening T R X. Dzisiaj akurat nie ma tych zajęć, ale będą w tym tygodniu, więc też postaram się Wam coś nagrać i pokazać na filmie. Słuchajcie, T R X to jest niesamowity przyrząd do ćwiczeń i tak naprawdę to u mnie od T R X-a wszystko się zaczęło. Jeżeli chodzi o T R X, no to to jest znowu genialne wzmocnienie mięśni głębokich, mięśni posturalnych. Pracujemy nad równowagą, pracujemy również nad rzeźbą. Jest to trening destabilizacji z użyciem obciążenia własnego ciała. Naprawdę coś wspaniałego i zachęcam Was do tego, żeby spróbować T R X-a, jeżeli jeszcze nie mieliście okazji. No to ja już tutaj wieszam chusty, przygotowuję salę i czekam z niecierpliwością na przyjście mojej grupy. Zobaczymy, co się dzisiaj wydarzy na zajęciach.
No to kochani, bardzo Wam dziękuję za to, że byliście dzisiaj ze mną w tym dniu. Zapraszam Was na inne filmy na moim kanale. Polecam Wam szczególnie serię Joga na Jurze, gdzie znajdziecie zarówno praktykę jogi, jak i przepiękne jurajskie krajobrazy. Dziękuję za dziś. Namaste.